No dobra, witam ponownie. Trochę długo czasu minęło. Z tej strony Mariusz ponownie. Tym razem z domu, z mojego pseudoradioszaka. No cóż, troszeczkę się rzeczy nawinęło przez ten czas, dlatego nie mogłem nagrywać. Po pierwsze, mikrofon krawatowy. Postarał się Mariuszek. One, two, one, two, mic check. Tu ryba, tu ryba, akwarium zgłoś się. Powiedział, że matka siedzi z tyłu. No, to był pierwszy problem techniczny z nagrywaniem dalej. Drugi był problem zdrowotny. Jestem absolutnie nieuleczalnym alergikiem i oglądanie kogoś na filmie, kto smarka albo zaciąga nosem jak stary kokainista, nie jest niczym przyjemnym. Od kilku tygodni po prostu mamy co? 21. Od kilku tygodni nie mogłem sobie poradzić z alergią. Robiłem swoje różne testy, tam kombinacje, także jest to nieco nieco. Mam tutaj do pokazania parę swoich porażek. <laughs> No, bo to w ogóle zamienia się po prostu w plejadę porażek, ale też są, że tak powiem, wygrane. Także no cóż mogę powiedzieć, alergia zeszła dzięki temu, że w Szczecinie leje od kilku dni, troszeczkę mi pomogły leki, troszeczkę to mogę nagrywać, oddycham świeżym powietrzem, także jest ok. Jestem na urlopie, także dużo tych zadań jeszcze innych było, także no troszeczkę zeszło, nie? No cóż, a właśnie, wracając do mikrofonu krawatowego, to tak na szybko, Mariusz de recenzja, już sobie pudełko zrobiłem dla niego. Jest to po jakichś tam suplach i w ogóle czy coś, instrukcja. Dodatkowa taka pianka, nie wiem, czy się zezumuje, kabelek ładujący, bo to jest oczywiście na baterię i chciałem sobie dorzucić tutaj taki 2,5 tysiąca miliamperogodzin powerbank z reklamówkę, tylko trzeba było wyciąć tutaj takie przegródki na tabletki i stwierdziłem, że zrobię to tym, nie wiem, czy się wycentruje, wyfokusuje. To są takie ostrza zakręcane do wkrętareczki czy jakichś innych tego typu rzeczy i nie polecam. Całkowicie nie polecam, ponieważ moja córka 7-letnia potrafi to zdjąć w rękach i nawet skręcając to w ogóle gwint poszedł, dramat, dramat. Nożem wyciąłem, barbarzyńsko to zrobiłem. Chodzi. Mam mikrofon, mam dźwięk. Co tam mamy na liście? Co tam dalej mamy na liście? Zasilanie. Na ostatnim filmie, zresztą pierwszym z pleneru, próbowałem tam, że tak powiem, zasilić swoje różne radyjka i była lipa. Cały czas w międzyczasie gdzieś tam przez te niedogodności zdrowotno-alergiczne kontynuowałem różne pomysły i melduję, co następuje. No był dramat. Jedziemy po kolei.
Powerpack z wyjściem na 12 V, USB, wolne ładowanie, ale co tam. Wodoodporny, zakręcany. Już nie będę odkręcał, bo uszczelka naprawdę mocno trzyma. Rzeczywiście zanurzyłem, jest wodoodporny, ale 6 ogniw, takich 18650 czy coś, wchodzi do środka. Fajnie, pięknie wszystko. Tydzień czasu w plecaku ponosiłem jeszcze przed urlopem do pracy. I co? I może wstanę, pokażę. Są diody. Nie ma diod. I już świeci. Jest. Nie ma. Jest. Nie ma. No. Tydzień czasu w plecaku. Wodoodporne jest. Można by pewnie jakiegoś tam jak granatem tym rzucić czy coś. No a kabelek w tydzień czasu po prostu kitnął. Nie mam siły, powoli brakuje mi siły na takie już kombinacje z zasilaniem. To jest jeszcze nie koniec. Żeby to naładować, to trzeba mieć ładowarkę. To zabiorę, bo tu już się za dużo robi. Ładowarka nastawna taka, znanego portalu azjatyckiego. Pyk, fajnie wszystko wchodzi, superancko. Już pomijając na to, że później się okazało, że tutaj kabelek zdechł i nie wiem, jak to dalej zrobić, czy to bo to jest klejone i w ogóle kombinacje, Boże jedyny, już to rozkręcałem z kolegą Maciejem i to trzeba tym heatgunem rozklejać, bo w ogóle nie wiem, czy mi się chce za te 50-60 zł. Dobra, out. Kolejne źródło zasilania. Zawiedziony, zdewastowany. Źródło ładowania. Nastawny zasilaczyk, fajny adapter. Tutaj kręcimy wszystko fajnie. Okazuje się, że średnio co minutę spada mu o 1/10 napięcie. Po prostu opada. Nie trzyma parametrów. Walczyłem z nim tydzień, 2 tygodnie czasu. Już myślałem, że go odeślę, chociaż nie, disputa otworzę, bo nie będę odsyłał do prowincji Shenzhen czy innego tamten chińskiej Doliny Krzemowej. No ale co się okazało? Później na troszeczkę dłużej zostawiłem, zapomniałem o nim i okazało się, że on musi się wygrzać. Nie znam się na jakichś tam super turbonapięciach, tych innych rzeczy, ale jak się wygrzał, przestały mu opadać parametry i zaczął trzymać i normalnie ładuje, czy coś takiego, pod warunkiem, że kabel nie jest walnięty, nie? Także no, czy polecam, czy nie polecam, to za bardzo nie wiem, bo troszeczkę jest trefny ten zasilacz i do 24 ciągnie i pół, do 24 ciągnie i pół, można sobie płynnie zmieniać. No jeżeli jeszcze są do mocowania jakieś tam tutaj czy coś, dla zdesperowanych, tak jak ja, może być, ale drugi raz bym nie kupił. Dobra.
Mamy tego, co tutaj skończyliśmy? Power packa i zasilacz opadający. Panie, daj mi litość. Kolejne za ten problemy z zasilaniem. Po prostu zacząłem być zmęczony. Dość mam już jakichś triggerków, które w ogóle pracują jak chcą, albo skaczą w ogóle wysokimi napięciami, to znaczy duże przeskoki napięci mają, trzeba je jakoś tam albo nie chcą utrzymać parametrów. Naprawdę mam powoli dość takiego typu zabaw. Także, no zagrałem wabank. Powiedziałem, że koniec tych zabaw i jak chcemy dalej grać w poważne gry, to trzeba jakąś poważną nagrodę wygrać. No nie wygrałem, tylko kupiłem. Ciach. LiFePO4, 12 amperogodzin, wyjście na płasko, Greensella, w sumie mam powerbanka Greensella, kable Greensella, nie narzekam na markę. I zagrałem wabank. Generalnie rzecz biorąc, kupiłem to z Amazona, mamy tam Prima z żoną czy coś takiego, tego typu rzeczy. Od razu w zestawie kupiłem też ładowarkę, którą również zaraz pokażę. 12 amperogodzin, no niedużo. No niedużo, ale dzięki temu nie jest ciężki, jest taki praktycznie, podejrzewam, że w połowie jest pusty. Stabilne zasilanie, bardzo długo trzyma napięcie w przeciwieństwie do innych litowo-jonowych akumulatorów, do końca trzyma napięcie i dopiero na końcu opada. Bardzo szybko się ładuje, 4 godzinki i nie żałuję. Troszeczkę kasy poszło. Jakby ktoś był zainteresowany, to przed podwyżkami i w ogóle jakimiś galopującą inflacją, tego typu rzeczy, to za akumulatorek 12 amperogodzinowy dałem około 300 zł. Plus minus. I taki bajer. <laughs> Albo momencik. Szukamy, szukamy, szukamy. Bo tutaj mam obok jeszcze w różnego typu rzeczach. Zaraz też będę dalej pokazywał. W zestawie była ładowarka. O losie słodki, ale tu trzeba wygrzebać to. Jest. Znaczy nie była w zestawie ładowarka. Amazon zaproponował ją. O, do zestawu. Ładowarka jest jakiś tam Roy Paul, coś tam, battery charger. Z dwoma rodzajami końcówek była. Klemy, których za Chiny, za Amazony nie dało się zaczepić na to. I drugie było kółeczka. Bardzo pasujące tutaj do tych <laughs> końcówek. Uwielbiam rekomendacje niekiedy na internecie. Także no, pierwsze co zrobiłem to ten... I przy okazji ładowarka kosztowała więcej niż bateria, bo kosztowała 3,5 stówy. I pierwsze co to musiałem ją pociąć. Pociąć, zmienić na takie jakieś byle wsówki. Mam tego pełno. Ciach, czarny, czerwony.
Do tego wchodzi radio, jedno, drugie, trzecie, jakie chce, stabilne napięcie, długo trzyma. Brak jakichkolwiek problemów i naprawdę szczerze, jeżeli ktoś chce się poważnie, czy na poważnie, upgrade'ować swoje hobby i nie szarpać się za każdym razem po prostu z jakimś, a to tu nie styka, tu nie ten, tu trigger jakoś coś nie działa w ogóle. A idź pan w diabli z tym wszystkim. Polecam. W końcu przychodzi taki czas, że trzeba odkręcić te dwa dodatkowe kółka w rowerze i pojechać samemu. Po prostu to jest nieodzowne, jeżeli chodzi o operacje outdoorowe. Ja niestety mam tutaj taki poziom zakłóceń, że nawet ledwo Radio Szczecin w FM-ie odbieram. To są takie RFI i w ogóle. Także no, ja tylko muszę polegać na outdoorach, na portablach. Radyjko mam QRP, to Xiegu zaraz też wam pokażę. Fajną torbę dorwałem. Także no, ja muszę liczyć na zasilanie zewnętrzne, a tamte wszystkie po kolei mnie zawiodły. No po prostu mnie zawiodły. Także polecam LiFePO, świetna rzecz. Do tego jakieś nosidełko, ładowarki to przegięcie, nie? Po prostu masakra. Ale mniejsza o to, no może gdzieś tam jakieś promocji czy coś takiego. Także powiem wam szczerze, że jeszcze idzie do mnie kabel dedykowany, trigger tak jakby jest wbudowany razem z ferrytem, taki jest oshieldowany i w ogóle czy coś, kabel dedykowany, który idzie z Power Delivery prosto do tego, z zasilaniem DC takim, no, taką końcóweczką do radia. I to powinno też rozwiązać mój problem bez kombinacji, ale 3 razy się już naciąłem, więc dalej w to nie wierzę. Po prostu poszedłem w bank przed wakacjami sobie, przed urlopem sobie kupiłem porządne zasilanie. Mogę pracować, mogę kombinować. Także upgrade.